Chcę się z Wami podzielić pewną historią, ponieważ jak widzicie, moja cera nie jest idealna, chociaż nie narzekam na brak jędrności, nie narzekam na ilość zmarszczek, mam czterdzieści dziewięć lat, jak wiecie, zajmuję się jogą twarzy, więc ćwiczę, masuję, no ale niestety każdy ma gdzieś tam tą swoją tak zwaną piętę achillesową, moją są przebarwienia i ja je mam już od czasów licealnych, po prostu one mi większość mojego życia towarzyszą, co roku mam je w innych miejscach, pomimo dobrej pielęgnacji, stosowania zabiegów, one się pojawiają. Ale do czego zmierzam? Byłam teraz na Cyprze i to był już mój kolejny w ciągu czterech miesięcy wyjazd, w zasadzie czwarty, tak wyszło, że co miesiąc wyjeżdżałam na bardzo silne nasłonecznienie. Więc jak wróciłam, to po prostu jak siebie zobaczyłam w lustrze tutaj w domowych warunkach, no to się za głowę złapałam, bo ja wyglądałam niemalże jak taka, wiecie, w plamy żyrafa. I to, co jest niesamowite, to jest to, że ja, kiedy już wróciłam, mogłam sobie pozwolić na to, żeby zacząć stosować silniejsze złuszczanie, że mogłam też stosować odpowiednie kosmetyki, których nie powinno się stosować, kiedy jest się na silnym słońcu, ale przede wszystkim właśnie zaczęłam używać przez cały tydzień naszego nowego masażera z serii Premium. Jest to masażer Lift Glow Joga Piękna i jestem totalnie przekonana, że to właśnie dzięki niemu pomogłam sobie tak szybko zredukować te przebarwienia. Dlaczego? Dlatego, że ten masażer ma funkcję między innymi świateł L E D, jak widzicie, tu jest czerwone, zmieniam zielone, niebieskie. I właśnie zielone światło służy do zmniejszenia przebarwień. I ja codziennie po nałożeniu żelu używałam tego masażera. On ma również funkcję mikroprądów E M S, czyli takich impulsów elektrycznych, które wnikają w naszą skórę i one bardzo delikatnie pobudzają ją do pracy, stymulują syntezę kolagenu, regulują napięcia zarówno skóry, jak i mięśni. Mamy tutaj naprawdę, bym powiedziała, taki kombajn w działaniu, czyli jednocześnie mamy lifting, mamy zagęszczenie skóry, mamy redukcję przebarwień, mamy również przy odpowiednim wykonaniu masażu redukcję opuchlizny. I do tego on też może delikatnie podgrzewać skórę, a ciepło będzie relaksować, będzie też wpływać na lepsze krążenie krwi i limfy. E, kochani, jest to naprawdę coś, co polecam z całego serca, bo my to bardzo długo testowaliśmy. E, jest on, jak widzicie, taki bardzo wygodny, super jakościowo wykonany. Nie jest to produkt tani, ale no, tanie nie zawsze będzie dobre. Jeżeli ktoś sobie może pozwolić, to naprawdę ten masażer będzie bardzo dobrze wspierał Twoją domową, naturalną pielęgnację.
A teraz z okazji premiery tego produktu, przy zakupie tego masażera, dajemy w gratisie żel do masażu o działaniu liftingującym, ponieważ ten masażer wymaga użycia żelu. Zajrzyjcie na joga piękna kropka com, a ja postaram się jutro nagrać dłuższe wideo i wrzucę je na YouTube'a z instrukcją, jak dokładnie używać tego masażera. A ja teraz sobie będę dalej kontynuować masaż i właśnie leczyć przy okazji przebarwienia. Ściskam Was serdecznie.